Witam serdecznie wszystkich dziś na sta- stacji doświadczalnej oceny odmian Słupia Jędrzejowska. Od trzech lat prowadzone są tutaj doświadczenia polowe z udziałem firmy Timac Agro. Na tych polach głównie testujemy wszelkiego rodzaju kombinacje uprawowe mające na celu uzyskanie jak najlepszych efektów uprawowych i dostosowanie ich, zastosowaniu ich w uprawach, w uprawach wielkoobszarowych. W tym roku uprawiamy na, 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 na polach doświadczalnych jęczmień jary, kukurydzę, pszenicę ozimą y, oraz, oraz rzepak. Y, oczywiście y, uprawy rzepak, pszenica założone, założone w roku ubiegłym, y, te uprawy jare, y, wiosna, więc tutaj y, mamy wyraźny problem z, w tym momencie z y, opadami. Y, Chciałbym tutaj zauważyć, że testowane w tym roku kombinacje uprawowe mają na celu poprawienie czy wzmocnienie systemu korzeniowego wschodzących roślin. Mamy tutaj kombinację z Fiziomaxem dziewięć siedem pięć w porównaniu do kredy, jak również standardowe nawożenie N P K, udział zaprawy nasiennej S D, dołożenie do podstawowej, do podstawowej, do podstawowego nawożenia do podstawowego nawożenia naszych nawozów dolistnych, czyli kompletu Tonik plus Vital w określonych fazach wegetacyjnych. W tym roku testujemy w jęczmieniu głównie FertiActyl S D, który ma na celu poprawienie dokrzewienia roślin i w porównaniu do Fertilidera Tonika wraz z Vitalem w, w okresie strzelania źdźbło i porówna, porównywalnie wynika, wychodzi nam tutaj do kontroli, gdzie mamy sześćset sześćdziesiąt kłosów na kontroli. Tonik daje nam, daje nam dziewięćset osiemdziesiąt kłosów na hektarze, FertiActyl S D w tym powtórzeniu dał nam tysiąc czterdzieści roślin na metrze kwadratowym. Kukurydza siana była dwudziestego piątego kwietnia, przed plonem była pszenica ozima. Tak jak już wcześniej powiedziałem, odczyn lekko kwaśny. Jesteśmy tutaj na poziomie pięć, pięć jeden, pięć dwa, więc tutaj mamy, mamy problem z odczynem. Z tego co widać, z tego co widać, to tutaj ta kukurydza dosyć mocno ma utrudnione pobieranie fosforu na tym niższym P H, jak również, jak również i pozostałych składników. Jednak zastosowanie Fiziomaxa wyraźnie poprawiło nam w pierwszym powtórzeniu, wyraźnie powtórzyło nam i wschody, i początkowy okres wegetacji, co można tutaj zupełnie dobrze zaobserwować.